Skarb z plaży żydowskiej. Skarb z plaży żydowskiej to dwieście trzydzieści jeden monet o nominale pięćdziesiąt fenigów każda. Aluminiowe, mocno poszarzałe, zarażone gdzieniegdzie czarnymi plamami przeszłości. Kiedyś wymiernej wartości, teraz stanowią klucz do nieodgadnionej tajemnicy. Niestety, ale chyba nie uda nam się jej całkowicie odkryć. Choć losy skarbu wydają się wielce tragiczne i mocno związane z obecnością społeczności żydowskiej w Łomży. Owe monety pamiętają wystrzały karabinów, warkot silników ciężkich pojazdów opancerzonych, krzyki kobiet, strach. Zakopane w złotym piasku narwiańskiej plaży przez lata nasiąkały zimną wodą rzeki, ale też krwią i łzami mieszkańców miasta w czasie wojny. Mają w sobie energię, jaką dawała nadzieja. Jednak odnalezione przez archeologów świadczą o tym, że ta nadzieja była złudna. Przenieśmy się jednak na chwilę do Łomży z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, aby wyobrazić sobie miejsce i czas poprzedzający okres, kiedy nasz skarb był zbierany, a potem ukryty w ziemi. Społeczność miasta w dużej mierze stanowią obywatele wyznania mojżeszowego, których jest ponad trzydzieści pięć procent, czyli blisko dziesięć tysięcy. Są integralną częścią społeczności, która ma swoją religię, prasę, prowadzi biznesy, szkoły czy instytucje kultury. Warstwy społeczne przenikają się, tworząc naturalną strukturę miasta, które rozwija się i tętni życiem. Przy ulicy Senatorskiej dwadzieścia osiem wznosił się budynek wielkiej synagogi. Front wykonany był bardzo starannie. Zaokrąglone okna, szerokie wejście podzielone na trzy części. Przez wysokie okna wpadało do środka zapewne dużo światła, które to tworzyło grupy cieni opadające na modlące się osoby. Projekt budynku był estetyczny z zachowaniem proporcji i z pewnością robił wrażenie, będąc charakterystycznym elementem starego rynku.
Przy hali targowej tłoczyły się drewniane wozy, a na nich produkty rolne, garnki, worki wypełnione pszenicą i owsem. Słychać było pracę kowala i rymarzy, którzy świadczyli swoje usługi przyjezdnym z okolicznych wsi. Masa drobnych handlarzy, głównie żydowskich, oferowała swoje wyroby na straganach. Wśród ludzi było słychać rozmowy głośne i te ciche, śmiech i okrzyki targowania się. Stary rynek był sercem miasta. Z halą, w której sprzedawano owoce, warzywa, czasem nabiał. W blaszanych baliach pływały narwiańskie ryby, które kupowali i katolicy, i Żydzi. W upalne dni przeważał zapach zwierząt, które pracowały dla gospodarzy oraz samych handlarzy. Stojące z opuszczonymi głowami konie nerwowo zarzucały grzywy, odganiając natarczywe owady. Życie miasta było proste. Zaczynało się o świcie, a kończyło po zmroku. Kwitł biznes, jak chociażby odlewnia Mendla Orłowskiego, żydowskiego przedsiębiorcy, radnego, inteligenta oraz filantropa. Fabryka odlewniczo-żeliwna specjalizowała się w produkcji maszyn rolniczych, odpowiadając tym samym na ogromne zapotrzebowanie narzędzi, jakich poszukiwali rolnicy. Zajmowała murowany budynek z przybudówką przy ulicy Giełczyńskiej dwadzieścia jeden wraz z przyległym placem na zapleczu rynku Zambrowskiego, graniczącym z terenami klasztoru sióstr benedyktynek. Zatrudnienie znalazło tam kilkudziesięciu robotników, którzy produkowali pługi, brony, kieraty i części zamienne. Dwa żydowskie cmentarze, z których jeden mieścił się między ulicami Rybaki a Woziwodzką oraz drugi przy ulicy Bocznej, były pełne wielopokoleniowych grobów. Strzeliste macewy z bogatymi zdobieniami o różnej symbolice, tworzące nastrój wzniosłości, zadumy i pamięci o tych, którzy odeszli. I tak można byłoby mnożyć obrazy przedwojennej Łomży, jej społeczności i opisywać czasem trudne relacje polsko-żydowskie. Można wspominać ludzi, którzy żyli tu w spokoju do momentu, kiedy nad miastem pojawił się cień drugiej wojny światowej. I w tym miejscu dwieście trzydzieści jeden monet staje się czyjąś historią, którą możemy sobie jedynie wyobrazić.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku na terenie całej ulicy Senatorskiej do Zielonego Targu i dzielnicy Rybaki Niemcy tworzą getto. W tym miejscu rozgrywa się tragedia dziesięciu tysięcy ludzi z Łomży, Jedwabnego, Piątnicy, Stawisk, Wizny i Rutek, skumulowana na niewielkiej przestrzeni. Jakby to zło w czystej postaci wypełzło na ulicę Łomży i w krwiożerczy sposób sięgało po swoje ofiary, nękając je głodem, chorobami, wywózkami, niewolniczą pracą i egzekucjami. Powolna eksterminacja społeczności żydowskiej, którą przeprowadzono przez wiele miesięcy na raty. Leżące wszędzie trupy, gnijące ciała, łączące się z zapachem śmierci i strachu. Jakże trudno jest to sobie teraz wyobrazić. Jak trudno zrozumieć to, co pojawia się w świadomości ludzi zamęczanych w tak nieludzki sposób. Co się dzieje z ich nadzieją, z wolą życia, z chęcią przetrwania. Od czerwca do września około trzy tysiące osiemset Żydów zostało zamordowanych przez niemieckiego okupanta. Wywózek i egzekucji dokonywano w lasach niedaleko Giełczyna. Poprzedzały je nieludzkie selekcje, w których decydowano, kto przeżyje, a kto zginie. Drewniana brama przy ulicy Senatorskiej była granicą między piekłem a wolnością. To na nią spoglądały oczy uwięzionych w getcie, snujących wizję ucieczki. Do takich też dochodziło, jak na przykład ucieczka Nachmana Szarfsteina, który skrupulatnie ją zaplanował i przeprowadził tuż przed samą likwidacją getta. Udało mu się przetrwać w okolicznych lasach, walcząc z zimnem i jesienną pogodą. I tak historia pozostawia ślad prowadzący do dwustu trzydziestu jeden monet. Być może ktoś jeszcze zaplanował ucieczkę i zakopał wcześniej monety z nadzieją, że kiedy przyjdzie czas, odnajdzie skarb, który pomoże mu przetrwać. Być może był to ojciec rodziny, który sprytnie przewidział każdy etap ucieczki, a każda część planu dawała nadzieję, że się uda. Że w nocy pokonają razem ruiny synagogi i niezauważeni przemkną obok strażników, uciekając w kierunku Narwi.
Zostawią za plecami zgliszcza miasta, dopalające się resztki dachów i wtopią się w ciemność, która wyprowadzi ich z piekła drogą do wolności. A sto kilkanaście marek wystarczy na pierwsze dni tej wolności. Jednakże odnalezione monety świadczą o tym, że plan się chyba nie powiódł. A ci, którzy planowali ucieczkę, być może zostali wywiezieni pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do obozu przejściowego w Zambrowie. Stamtąd, jak większość łomżyńskich Żydów, zostali wysłani do niemieckiego nazistowskiego obozu zagłady Auschwitz-Birkenau. Tam też mogło w bestialski sposób zakończyć się ich życie. dwieście trzydzieści jeden aluminiowych monet, po pięćdziesiąt feników każda. Garść pieniążków, w których zastygły łzy naszego miasta.